Major League Soccer fixture.
Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci.
Please welcome C.
Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że to nam przypada przyjemność komentowania dziś dla Państwa tego meczu. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. D C United zmierzy się z Toronto F C.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek. Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
Tak wygląda skład gospodarzy na to spotkanie. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Thank you for joining us today. Enjoy the match.
Rusza więc pierwsza połowa. Co teraz zrobi? Nic z tego! Świetny refleks! Centra w pole karne. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Faul, ale przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny. Aż się prosi, żeby go wykorzystać.
Prosto w mur, zmarnowana okazja. I teraz dobra okazja do kontry. W piłce nożnej niczego nie można być pewnym, ale teraz wszystkie oczy zwrócone są na niego. Czego się po nim spodziewasz, Jacku?
Trzy trafienia w trzech ostatnich meczach pokazują, w jakim jest gazie, a gdy gwiazda tego formatu jest w formie, to nie ma rzeczy niemożliwych.
Szybka wymiana podań. Próbują rozklepać obronę. Ładna gra dla oka. Kibice wstrzymali oddech. Miał okazję. Tymczasem piłka opuszcza boisko. Wznowi bramkarz. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Dość niefrasobliwie przerwana ta akcja. Myślę, że sędzia jest tego samego zdania i zaraz zobaczymy żółtą kartkę. Wczesna żółta kartka i co teraz? Do końca spotkania będzie nacenzurowanym. Musi uważać, by nie złapać drugiej i nie opuścić boiska.
Kto wie, może nawet zdecydują się na taktyczną zmianę. Taka kartka to solidny argument za roszadą.
Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Czy zdoła strzelić? Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Gra puszczona, zastosowana korzyść w tej sytuacji. Jest dużo miejsca na skrzydle. Próbują rozwijać akcję ofensywną, teraz trzeba to mądrze rozegrać. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki.
Rachel Carlson. That's Rachel Carlson. Please report to the main gate to meet your family.
Nie kombinuje, wrzuca. Udało się przerwać atak, mogło być niebezpiecznie. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Naciskają go, bardzo niebezpieczna sytuacja. Out po tej udanej interwencji. Gomis. Flores. Insigne. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Klich. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Wrzuca piłkę pod bramkę. I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Bernardeschi. Flores. Lorenzo Insigne. Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Zdobywają kolejne metry boiska, popatrzmy. Zabiera piłkę we własnym polu karnym. Kluczowa interwencja. Owusu. Dużo miejsca na skrzydle, może zaatakować. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. A teraz kontratak, jak to rozegrają? Kontra, trzeba szybko wracać. I tracą piłkę. Dobrze zapowiadający się kontratak nie przyniósł im korzyści. I od razu go cisną. Owusu. Flores. Insigne. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Teraz ratuje przed stratą gola. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Piłka w grze.
Nic z tego! Świetny refleks! Wczesna żółta kartka i co teraz? Do końca spotkania będzie na cenzurowanym. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. I tak, piłka w siatce! Otworzył nam wynik tym trafieniem.
No, piękna bramka. Może się wydawać, że strzał z tak bliska to łatwizna, ale wymaga to pewności siebie i nie lada refleksu.
No to mamy jeden do zera. Owusu. I teraz Christian Benteke. Ruszył do ataku, chyba wie, co chce zrobić. Co teraz? Słyszy presję trybun. Prowadzi piłkę, coś próbuje wykombinować. Skutecznie teraz broni piłkę. Odebrał tę piłkę jak na treningu. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Flores. Tak się powinno stopować ataki rywala.
Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Okazja teraz! Zagrywa w okolice pola karnego. Warto się czasem postarać, przycisnąć przeciwnika i w nagrodę zdobyć piłkę. Wciąż prowadzi piłkę. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Bernardeschi. Long. Gomis. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu.
Goście nie dają gospodarzom nacieszyć się piłką. Tyle tylko, że niezbyt potrafią skorzystać z tej optycznej przewagi. Ciężko idzie im dziś atak pozycyjny. Gra kombinacyjna niespecjalnie się klei. Stanęli w środku pola i nie potrafią przebić się z atakiem.
Przechwyt i są przy piłce. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Świetnie go teraz wypuścił. A i sędzia zatrzymuje tę obiecującą akcję. Jednak spalony.
Ale taki na granicy, naprawdę niewiele brakowało, żeby ta akcja mogła być kontynuowana. No cóż, może następnym razem.
Może teraz wyrównać? Tak! Mamy wyrównujące trafienie! A więc ten mecz zaczyna się na nowo.
Spójrzmy raz jeszcze na tego gola, bo i też jest na co. Piłka wpadła do siatki tuż pod poprzeczką i wydaje się, że nie dało się tego obronić.
Mamy remis.
Toronto F C goal.
jeden do jednego.
Number twenty-two, Richie Laryea.
Klich. Gra puszczona. Zastosowana korzyść w tej sytuacji. Zobaczymy, czy jeszcze sięgną po zwycięstwo w końcówce.
Bernardeschi. Long. Bernardeschi. Dobrze to teraz wygląda. Tiki-taka. Szukają luki w szeregach rywali. Owusu. Bernardeschi w posiadaniu piłki. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Mamy informację, że ten mecz potrwa jeszcze dwie minuty. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. No, dobra to była obrona. Jeszcze trochę i ten mecz się skończy, a my wciąż mamy remis. Czy ten rzut rożny coś zmieni? Sędzia wraca teraz do tamtej sytuacji i pokazuje żółtą kartkę. Głęboka ta centra z narożnika. Nic z tego, świetny refleks. Wczesna żółta kartka i co teraz? Do końca spotkania będzie na cenzurowanym. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. I tak, piłka w siatce! Otworzył nam wynik tym trafieniem. Może teraz wyrównać? Tak, mamy wyrównujące trafienie. A więc ten mecz...